O, pompa już jest. Nie ma co ubijać się. <laughs> Nie będzie żadnej lipy.
Nie ma lipy! Nie ma! Nie ma lipy tu! Nie ma lipy! Nie ma! Nie ma lipy tu!
Witam, witam wszystkich. Wziąłem właśnie swoją paczkę odżywek, żeby robić te picki. Jeden i drugi będą dzisiaj głodne. Muszę je zaspokoić, nakarmić. A to najlepiej spełni Dymetize. Ha, ha, ha. Truskaweczki dzisiaj spróbujemy. Tak wygląda profesjonalnie. Wow. Tutaj gdzie mam? O, jest tutaj. Made in U S A. Z Teksasu to mnie przybiło tutaj. Do Miami Beach oczywiście. Widzicie, mam wszystko amerykańskie tutaj. Amerykanie robią masę. Dobrze będzie. Tutaj mam... Ło, tu taka odżywa, dobra. Podkładka. Umyłem szejka. Czyściejszy jest trochę. Nie idzie gównem. Ha, ha. Uuu. Tam moje studio się właśnie robi. Widzicie, możecie zobaczyć moje oryginalne. Tam się tworzy powoli. Tak tworzymy moje okładki. Żeby było więcej fanów. O kurwa, masa. Nie ma lipy. Wody nie wystarczy niestety. Nie wpierdalaj mi się tutaj. Tu polejemy trochę. O! Przydałoby się... O, jest tam woda. Aha, będzie woda. O! Kurwa. O, kurwa, masuwa. Czujecie ten zapach, ten aromat truskawki taki? O, o, a, a, a. Otworzymy tutaj zamek. A, amerykański zamek. Amerykańskie otwarcie. Czyli celebryca. Ła, kurwa. Ła. Ła. Co tu, tu, tu mam?
Wszystko jest dobrze. Tyle wam pokażę. To jest wszystko tajny znak firmowy. Będzie co jeść. <laughs> Uczta, wita. Musicie jeść. Otwieramy i karmimy głodomora. Te Miami Beach to same, to te Ferrari jeżdżą. Jak słyszeliście. Powąchajcie troszkę tutaj. Truskawka jest taka dość wilgotna, ta czekolada. Nie będzie tak, bo banan to jest taki sypki, a to jest takiego papka bardziej. O, za bardzo nad kurwa wilgotne. To za dużo pić, ale dobra to. Ach, będzie tu jeść. Nie opi- spierdalaj z tym tutaj, bo tu się kurwa sypie, mnie wkurwiacie. Koksu nie lubi się wkurwiać tutaj. Szczególnie jak jest głodny. Ale tak. Spierdalać tutaj dla was. Żadna tutaj kropelka nie może się zmarnować. Ale już mnie boli, kurwa. Taka pupa była w czwartek, że wszystko takie spuchnięte jest. Regeneracja trwa. Chwila zadomy. I bicki urosną. Tutaj musimy dobrze zamknąć, że żadne pasożyty się nie dostały. Pasożyty widzimy, jak żerują tutaj wszędzie. Jak głodne są, to ci kurwa to się wpierdalają z kamerkami. Kurwa, jak nie nakarmili mamusię.
Czytajcie sobie tam, co tam jest. A ja przez ten czas zaleję tutaj. Tak, nagrywam, nagramy teraz tutaj. Tutaj, tutaj, tutaj. Spokój, idiota. Tu, suplement pisze wyraźnie. Suplement. O kurwa, kończy się niedobrze. Niedobrze, gdzie lipa i kurwa. Co tu zrobi teraz? Chcę nasikać. Ha. Chyba nie mam już wody. Ja chyba zrobiłem, no zobaczymy. Nie, wszystko zużyłem dawno. No niedobrze, niedobrze. Próbujemy. Lipa będzie, nie wymiesza się wszystko. Za mało. Nie pamiętam, ale truskawki chyba jeszcze nie piłem, albo piłem. Ale nie piłem chyba Dymetaisa akurat truskawki. Może to premiera jest w ogóle taka, nie? Banan piłem? Banan. Piłem. Nie pamiętam, kurwa, chuj z tym. Truskawka chyba nie piłem. Chyba będziemy teraz pili tutaj. Truskawka dobrze się rozpuszcza, z tego co pamiętam, bo jest taka wilgotna. Teraz wam pokażę, jak to wygląda. Otwieramy, co będzie tutaj. Obstawiajcie.
No i kurwa mówiłem, nie wszystko się rozpuściło. Wygląda to kurwa jak kryształ. Preparowany. O, co to było w ogóle? Spierdalaj z tym, bo kurwa jedzie to jakieś gówno. Niedobrze, niedobrze. Chcę to teraz wypić, co się naparzyło. Zapach to co to kurwa? Jakiś nie, to taki truskawkowo, nie wiem co. Zapach taki trochę zjebali ci powiem. Co to do kurwy jest? Mąka? Coś tu kurwa się zjebało, nie wiem co jest. Chujowo jest. Jest lipa, powiem. Bo za dużo tu nie ma tego, tego truskawkowego, tylko taka, taka mąka papkowata taka z wodą. Pewno mniej, ale to smak taki za lekki jest ci powiem. Tak już jest, taka truskawka. Musi być. Tylko wody mi zabrakło i no. Mm, mm. No nie kurwa. Jest suche. Się rozpuścić nie chce. Guma do żucia.
Nie. Dobra, spierdalaj, teraz mnie wkurwiasz. Stanie napierdala, kurwa, nie widział się pije. Kretyn jebany. Z Harvardu to jebane.